Siemaneczko, z tej strony Max, a dzisiaj sobie zagramy w Fortnite Battle Royale. Ogólnie gramy sobie luźne gierki, solówki, tylko poczekajcie, muszę muzykę ściszyć. Dobra, powinno być spoko. Gramy sobie luźne gierki. Ogólnie myślę, że będzie spoko, co nie? Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale Galactusa widać na mapie już. Boję się, co teraz będzie, bo ostatnio było widać tylko jego rogi i trochę jego głowy. Bardzo trochę, jakby prawie w ogóle. Zobaczymy, jak teraz będzie wyglądać. Ja się bardzo nie mogę w ogóle doczekać eventu. Tak swoją drogą możecie wbić na kanał Kapi Gamer. Naprawdę fajny kanał. Na jednym filmie też byłem. Może niedługo będę na większości filmów. Zobaczymy. Ale naprawdę wbijcie sobie, obczajcie, bo super kanał. Naprawdę polecam. Tutaj kurde, mój kontroler już niedługo umrze. Ale spokojnie, dobra. Właśnie, zobaczmy, jak tego Galactusa. Gdzie jest ten Galactus? Uuu, ja. Zobaczcie, jak tego Galactusa już widać. Czemu jest taki biały? Nie wiem. Nie wiem, czemu jest taki biały, ale wow, już go widać naprawdę bardzo. Tam coś jest. Tylko nie wiem, co to. Dobra. Lecimy, nie wiem. O kurde, tak wyskoczyłem, nie wiem, gdzie lecę. Na zalew możemy sobie polecieć. To jest zalew? Tak. Niedługo może też będą odcinki z moim przyjacielem, z moim duo. No, widać, widać go. Kurde. Powiem wam, że podobno ten event, który ma być, to będzie największy event w historii Fortnite, dlatego będzie ciekawie. Wydaje mi się, że może być coś takiego, że faktycznie Galactus rozwali tą planetę i no, zobaczymy, co będzie w nowym sezonie. No i z tego, co wiem, z tego, co się dowiedziałem, to nie będzie rozdziału trzeciego, tylko będzie na pewno sezon piąty. To już jest w zasadzie potwierdzone.
Znaczy to nie jest potwierdzone, ale najprawdopodobniej. Myślę, że Epic Games by nie zrobiła coś takiego. I jeszcze taka smutna wiadomość, ma być podobno przerwa techniczna. Tak, ma być przerwa techniczna, tak jak było z czarną dziurą w sezonie 10. Tylko będzie licznik. Że na przykład za 15 godzin się zaczyna nowy sezon, to tam się będzie zaczynał może jeszcze coś inaczej, nie wiadomo jeszcze, bo nic tam nie jest potwierdzone. Ale wiecie, jak jest. O kurde, ale na hita padł dobrze. Dobra, zajmijmy się grą może, a nie tutaj gadamy sobie. Chociaż też na odcinkach będę gadał różne rzeczy. Czy ja gram duo na solo? Chyba nie. Chociaż kto wie. Ten typ był jakiś nieogarnięty, to chyba był aktor. Kewa tu mamy dużego. Ale że ja tak na otwarciu piję kewa? Niezbyt dobre z mojej strony. Dobra, nie bierzemy już tej bandażownicy. Idziemy na typa. Uuu, mityczna skrzynka. O, to jest typ. Dobra, on się z kimś bije. Ja sobie w tym czasie otworzę tą skrzynkę. Coś złotego, co to jest? Czy to jest? Dobra. Okej. Chodź tu. Chodź, głowę daj. Dobra, nie dałem ci głowy, ale... Ta MK to mi jest niepotrzebna. Chętnie to bym sobie przegarnął. A to, dobra. Pteczkę może sobie lepiej weźmy. Boże, dobra. Napiszcie w komentarzach, czy też się nie możecie doczekać tego sezonu, bo powiem wam, że ten sezon jest super. I jeszcze poprosiłbym, abyście wbili naprawdę na kanał Kapi Gamer, bo on się bardzo stara.
Wbijcie na ten kanał, zasubujcie, polajkujcie mu filmy. Ma naprawdę fajne filmy. A poza tym u mnie też możecie sobie coś zalajkować, jak chcecie. No chyba, że ja was oczywiście nie zmuszę sobie. Ja tylko was zachęcam. Tylko was zachęcam. Wiecie, byłoby fajnie. Z okazji tego, że to jest mój pierwszy odcinek na kanale, to napiszcie w komentarzach, czy chcecie live'y. Może chcecie od jakiejś ilości subskrypcji, chcecie live'y. Zobaczymy, jak wam tam chcecie, bo ja robię tak, jak wy chcecie. Naprawdę, ja mam czas. Kto wie, może nawet będą filmy z kamerką. Wątpię, ale może. Bardzo, bardzo wątpię. Ale kto tam wie? Kto tam wie? Kurde, bo ja sobie tutaj źle postawiłem. A to nieważne. O Boże. W ogóle jak chcecie mieć mnie w znajomych, to musicie... <laughs> Znaczy, no najlepiej by było. Wpiszcie, znaczy nie wpiszcie, Boże. Zasubskrybujcie mój kanał po prostu i naprawdę możecie mi wysyłać zaproszenia do znajomych. Nick będzie w lobby, bo ja będę ciągle wracał do lobby, także sobie obczajcie mój nick na spokojnie. Właśnie sobie zbroję zrobię. I możemy lecieć dalej. Zjedzmy sobie paprykę. Aha, aha, i chodźmy do strefy, dobra. U, to jest Lambo, dobra, dobrze nam się trafiło. Chociaż nie wiem, czy Lambo chcę brać. Najlepiej by było, gdybyśmy znaleźli terenowe auto. Bo Lambo jest dobre tylko na ulicy, a tu nie ma za dużo ulic, żeby dolecieć. Chociaż jest ulica, dobra. To bierzemy Lambo. Jest jakaś ulica. Mamy farta. Znaczy nie mamy farta, po prostu nie wiedziałem, że to jest ulica. O nie. Już tu nas burza goni. Bierzemy auto i zapylamy. No właśnie, tak se zapylamy. Tutaj se polecimy. I tam będzie skręt. Okej, lecimy, lecimy. I tu też możemy dojechać spokojnie do strefki. Lecimy, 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 lecimy. Podtankujemy sobie po drodze. Chociaż nie tutaj, bo to nie jest w strefie. Wow! Typie, ja jestem tutaj.
<laughs> Ej, my gramy na same jakieś te. My gramy na same boty. Chłop był jakiś nieogarnięty, słuchajcie. On był jakiś nieogarnięty. Myślałem, że będzie bardziej ogarnięty. O, ten jest już ogarnięty, chociaż... Już jestem pewny. Dobra, jest ogarnięty. A może jednak nie? Dobra, to był aktor, ale trochę taki lepszy. Może dlatego, że miał słabe itemy. No, to jest możliwe. A Boże, teraz przez tych typów muszę się leczyć, no. Zagra. <gasps> Na styk. Dobra, ktoś idzie ze strefy. Czy z tobą też będą się klepać, naprawdę? Proszę pana, bo ty jesteś pod mostem. Pan jest pod mostem, prawda? Dobra, mam go gdzieś, zapytam do strefy. Później będę miał już problem z nim. Niech on tylko mi spróbuje strzelać w to auto. Duszę. Zabiję, przepraszam. Napiszcie, czy chcecie FNAFa. Albo najlepiej napiszcie, czy chcecie FNAFa, jakiego FNAFa byście chcieli. Tylko wiecie, od pierwszej części do Sister Location, co nie? Ja na razie Sister Location nie mam, dlatego będę musiał kupić. Już wiecie. Dobra, jak Queenex siądzie, to kończymy odcinek, bo ten odcinek nie będzie trwał długo. O kurde, mało paliwa jest najgorzej. No kurde. Dobra, chodźmy na te słona, bo tam jest... O nie, na słonach nie ma strefy, to gdzie jest? Dobra. Dobra, już sobie wyjdźmy z tego samochodu, już będziemy szybsi. Idźmy szybko na te słona. Tam może też będzie jakieś auto, najlepiej, żeby było terenowe. Bo terenowe najszybciej się porusza po ziemi. Dobra. Bierzemy sobie papryczkę i szukamy autka. Aha, jeszcze typa ma przy okazji, tak? Typie, tutaj jestem. A ty gdzie się wybierasz? O nie, bo tu jest zbieracz. Ja nie chcę się ze zbieraczami bić. Da mi tą snajpę i ja czekam.
Nie chcę się z jakimiś zbieraczami. <gasps> Dobra, ja cię mam gdzieś. Dobra. Przebiegłem niezauważonym. PogChamp. Jak coś to nie hejtujcie. Ja nie jestem zbyt dobrym graczem Fortnite'a. Ech, może Winek siądzie, kto wie, kto wie, kto wie. Ile mam fragów? 6 albo 5, nie wiem. Mam to gdzieś. Znaczy, no, <laughs> raczej nie mam tego gdzieś, ale... No nie, no ktoś to zniszczył. Jaki ham. O! Się jest? Nie, już nikogo nie ma. Jak ktoś się pewnie wali z Galaktusem. Czy tam ze zbieraczem. Nie wiem. Ej, tam jest typ. Czy nie? Nie, wydawało mi się. Dobra, chociaż mamy dobry loot, to się liczy. Tylko szkoda, że my tak sobie po prostu chodzimy, no. Przydałaby się w sumie lepsza pompa. Musiałbym kogoś zabić, może on by miał dobrą pompę jakąś. Nie wiem. O, terenówka, dobra. Proszę, żebym miała paliwo. Znaczy nie, żebym miała paliwo, ale... No ma blokadę, no nie no. Jaki ktoś wymyślił, żeby samochody miały blokadę? Kto? Zabije tego typa. Ktoś tam się strzela. Super po prostu, świetnie. Nie wiem, czy poświęcić te macy. Macy się łatwo dosyć zbiera. No dobra. Niech będzie. A poza tym jak ktoś zabije, to może chociaż będę miał. Już mogę? Nie. Po co? Dobra, już mogę. Dobra, będziemy mieć coś fioletowego. Bardzo dobrze. Pyk. Dobra. Fioletowa pompeczka. I teraz lutujemy dom. Znaczy nie lutujemy, tylko niszczymy, żeby mieć macy. Wiem, że nie tylko z drewna się buduje, ale ja zniszczę wszystko, co jest.
No nie gadajcie, no. Chwila. Przepraszam za wasze uszy. No nie! Nienawidzę takich sytuacji, naprawdę. No nie. No nienawidzę takich sytuacji. Jakiś spoceniec. O fuck. Dobra, ja mam zero kewa, muszę coś wypić. Ty, oni się ze sobą będą buildfightować, oni się zauważyli pewnie. Okej, może najlepiej przeładuję wszystkie bronie. Czyli na... Aha, on się budował do rifta. No nie wierzę, tylko strefa. Chyba już nikogo tam nie ma. Ta, to był ten, co uciekł do rifta. To sielką lata, słyszę. Strzelają się. Gdzie? Dobra. Ta gdzieś se kieruje. <gasps> Tam jest helka. Dobra, nie, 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 ja tu zostaję. Może staram się, że przegram. Dobra, nie, ja może to lepiej, chyba lepszy jest kombat. Napiszcie, co jest lepsze, kombat czy normalna pompa. Mario. Dobra, nieważne, biorę to. I let's go. I lecimy z tym koksem. Może zrobimy wina. Byłoby świetnie. Wow. Ktoś tam jest w tym boksie. Że ja się boję o swoje życie, mam zero kewa. What? Tam coś leży, co to? Kurde, aug. No nie, wziął go, nie, ja go zabiję. To już chyba nie aktor.
Że to tu gdzieś jest typ? Ej, to jest już 1v1. No nie, no mam nadzieję, że ten odcinek wyjdzie. Nie wiem, czy będę miał strefkę. Nie. Nie wiem, gdzie może być ten chłop. Kurde, jestem w burzy. Gdzie ten chłop jest? Sorry, że się nie odzywam, ale on tam se niszczy drzewo. Ile on ma leczenia? Przepraszam bardzo. Przez burzy. Dobra, nie wiem, ja tu siedzę.
W helkę wsiadł? Naprawdę? Typie? Nie, no głowę mi dał, debil. Nienawidzę tej gry, kurde. No nie, no. Kurczę. No czasami się niestety przegrywa, no. No nie, no co za chłop, no. No nie, no nie mogę, no. Dobrą bułę, dwa razy dobrą bułę, czy tam jeden raz mu dobrą bułę sprzedałem. I przegrałem. Dobra, to był już na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam.